Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy. Długo zastanawiałam się, czy w ogóle powinnam Wam taki haul nagrywać, dlatego że po pierwsze tych ubrań nie ma dużo, a po drugie to są trochę takie nietypowe ubrania, dlatego że od jakiegoś czasu poszukuję getrów. To mają być takie getry do wszystkiego, do siedzenia w domu, do ćwiczeń, do wychodzenia na zewnątrz. Zauważyłam właśnie na Instagramie, że dziewczyny kupują takie kryjące getry i normalnie stylizują na co dzień. To jest taka alternatywa dla rurek, dla dresów, zależy jakie wy stylizujecie. Natomiast e, zawsze zakładają do tego coś dłuższego, czy bluzę, czy sweter, no bo wiadomo, getry to jednak getry. Dla mnie getrom jest bliżej do rajstop niż do spodni, także raczej z takim tyłkiem odkrytym w getrach bym nie poszła, ale to oczywiście jak kto lubi. Natomiast właśnie zaczęłam sobie e, patrzeć na firmy, z których one zamawiają i najczęściej pojawiało się Reserved i Zara. I właśnie zamówiłam po dwa rozmiary i z Reserved i z Zary. Od razu Wam powiem, że nic z tych rzeczy jeszcze nie mierzyłam. <laughs> A co ciekawe, to getry z Reserved i z Zary, one są praktycznie takie same. Także jestem ciekawa, czy tak samo będą leżały, czy ten materiał tak samo będzie krył, jak się je założy, bo nie wiem. Natomiast yy, korzystając z okazji, że zamawiałam getry w Zarze, to zamówiłam jeszcze kilka rzeczy właśnie z tej kolekcji, co te getry. To jest kolekcja Seamless i to jest kolekcja chyba do ćwiczeń tak naprawdę, natomiast oczywiście no, nosimy to jak chcemy, bo te rzeczy naprawdę ładnie wyglądają, tylko jestem właśnie ciekawa, jak one będą leżały, bo na przykład bluzki są, wydają się być dość krótkie, także zaraz to poprzymierzam i razem ocenimy. W każdym razie zacznijmy może od, od Reserved. Słuchajcie, z Reserved mam dwie pary getrów i wzięłam sobie rozmiar X S na S, bo totalnie nie wiedziałam, jaki wziąć rozmiar. Słuchajcie, ta rozmiarówka tych getrów jest w ogóle dziwna, bo tam jest jakby X S S i, poczekajcie, i M łamane na L, a oprócz tego są jeszcze wszystkie rozmiary, także ja nie, trochę nie rozumiem, jak to jest w ogóle, jak te rozmiary tam wypadają. Dlatego wzięłam sobie po prostu te jakby takie uniwersalne i zobaczymy, które będą lepsze, bo w Reserved to jest różnie, ja czasami wchodzę tam w S-kę, czasami L-kę kupuję, więc nie wiem. Natomiast no faktycznie te większe wydają się być dość duże. One mają taką gumę, jak widzicie, co na pewno fajnie będzie wyglądało tutaj na brzuchu, bo będzie wszystko ściskało. I materiałowo one, słuchajcie, są praktycznie takie same jak te z Zary, tyle że są tańsze, bo te kosztują pięćdziesiąt dziewięć, a te z Zary sześćdziesiąt dziewięć. Zresztą już Wam pokazuję, słuchajcie, te z Zary, ta cała kolekcja Seamless, ona też występuje w dwóch rozmiarach i właśnie jest ten rozmiar M na L oraz X S na S. Zobaczcie, to jest cena jedne, to jest cena tych z Zary, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. I tak sobie teraz myślę, że to musi być to samo. No zobaczcie. Tyle, że jakby ten pas jest tutaj trochę inny w Zarze, bo zobaczcie, w Zarze ten pas jest, mam wrażenie, że węższy.
A ten w Reserved jest jakby taki szerszy i jest gładki, także no zobaczymy, ale wydają się być takie same. Jeśli chodzi o materiał, to, to już Wam mówię. Ta Zara to jest nylon i trochę elastanu, chyba pięć procent elastanu, a reszta to nylon. Natomiast tutaj jest em, poliamid i elastan, więc dziewięćdziesiąt dwa procent poliamidu i osiem procent elastanu, więc no nie wiem, czy to jest, są tak różne od siebie te dwa materiały, nylon i poliamid, bo w dotyku i w takim pierwszym wrażeniu wydają się być dosłownie takie same. W ogóle słuchajcie, co ciekawe jeszcze odnośnie tej <laughs> kolekcji Seamless, to aż sobie screena zrobiłam. Wiecie, co tam jest na stronie napisane? Muszę Wam to pokazać. Znaczy pokazać, powiem Wam, przeczytam Wam. Tam jest taka informacja, że mm, dbanie o odzież to dbanie o środowisko. Ubrania należy prać tylko wtedy, gdy jest to konieczne. Czasem wystarczy je przewietrzyć. <laughs> Także ciekawe dość, ciekawe. W każdym razie, słuchajcie, wzięłam jeszcze bluzki. Wzięłam jedną bluzkę taką na ramionczkach. Te bluzki też występują w chyba w dwóch czy trzech fasonach. Są bardziej zabudowane, mniej zabudowane. Natomiast ja się skusiłam na tą, bo pomyślałam sobie, że ona tak w ogóle do chodzenia do wys-, do spodni z wysokim stanem może być fajna. Tym bardziej, że ten materiał wydaje się być taki naprawdę miły i elastyczny. Niestety te bluzki trochę są, widzicie, mają włosy, ale niestety one już leżą u mnie z tydzień czasu i prania gubi włosy, więc wiecie. Także dobra, i to jest, jaki to jest rozmiar? To jest M L. Ja chyba wszystkie bluzki wzięłam w tym większym rozmiarze M L. Także one występują w kilku kolorach. Ja mam chyba, za chwilę Wam pokażę jedną bluzkę, którą wzięłam też w innym kolorze. Generalnie skupiłam się oczywiście na czarnym, ale chyba są po cztery kolory z każdego, z każdej z tych rzeczy. Także to jest taka bluzka na ramionczkach. Kolejna rzecz to jest, e, bluzka z krótkim rękawem, którą właśnie wzięłam w dwóch kolorach. No nie wiem, wydają się być bardzo małe i kuse, ale ten materiał naprawdę jest bardzo elastyczny, także postanowiłam, że ją wezmę jeszcze w tym kolorze, bo mega mi się ten kolor podoba, zobaczcie. Ja coś ostatnio mnie ciągnie o tych fiole-, fioleto, róży i takich tam różnych, także wydaje mi się, że może być ładny. Przymierzę, to, to się okaże. I, i czy ja wam powiedziałam, ile kosztowała ta bluzka na ramionczkach? Chyba w końcu nie. trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt. Ta bluzka kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. I jeszcze mam jedną, słuchajcie, bluzkę. To jest taka sama jak ta, którą przed chwilą widzieliście, tylko z długim rękawem. I ta jest też rozmiar M L, czyli jak się okazuje wszystkie mam w tym rozmiarze, bo nie byłam już pewna. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Także zobaczymy, jak te ubrania będą na mnie wyglądały. Jestem ciekawa. Chciałabym sobie zostawić taki komplet, w sensie góra-dół. Także mam nadzieję, że, że będą dobrze leżały. Także słuchajcie, przebieram się w pierwsze getry i już Wam się pokazuję. Musiałam zapalić lampę, dlatego że z tyłu tam jest ciemno i nie byłoby nic widać, szczególnie jeśli chodzi o czarne kolory. W każdym razie, słuchajcie, założyłam te pierwsze getry z Zary i założyłam te w tym większym rozmiarze, bo jakoś tak miałam wrażenie, że te mogą być za małe i faktycznie, słuchajcie, te są idealne.
Ta guma jest dość wąska, więc ja sobie je trochę obniżyłam, bo jakbym je wzięła wyżej, to one mi tu ścisną w pasie, a tu będzie mi brzuch wystawał, także no tak też nie chcemy, żeby one wyglądały, więc wzięłam je sobie troszeczkę niżej i mam wrażenie, że, że jest okej. Trochę wiadomo, tutaj odstaje ten brzuch, ale jakoś tragedii nie ma. Ogólnie jeśli chodzi też o długość, to zobaczcie. Patrzę, bo Frania oczywiście wlazła. E, długość jest ok, do kostek, także przy moim metr siedemdziesiąt pięć one są idealne. Są mocno kryjące, natomiast, pokażę Wam jeszcze z tyłu. Natomiast trochę mnie niepokoi to, że z tej strony te paski idą równo, a z tej jakoś tak nie do końca równo. Nie wiem, czy je trzeba jakoś tutaj ułożyć, czy o co chodzi. W każdym razie coś mi tutaj nie gra. To nie wygląda jakoś bardzo źle, bo to się trzeba przyjrzeć, ale no mnie takie rzeczy trochę denerwują, więc nie wiem, założę może te z Reserved i zobaczymy, jak, jak one wyglądają. I słuchajcie, te z Reserved mają szerszą gumę, co moim zdaniem wygląda lepiej i chyba jest troszeczkę wygodniejsze nawet. Natomiast one są też dłuższe. Ja mam te w rozmiarze M na L. Są też na pewno trochę dłuższe. Są tak samo mocno kryjące, tak samo wygodne. Ja nie widzę dużej różnicy w materiale. Natomiast one mają bardziej widoczny szew tutaj. Także po prostu jest taka jasna kreska. W, tam, w tamtych getrach tego nie było. Tutaj jest. To też nie jest tak, że to jest jakieś bardzo przeszkadzające, ale mogłoby tego nie być. Także to i tutaj tak samo, słuchajcie, te prążki nie idą równo. Z jednej strony są równo, z drugiej niekoniecznie. Także nie wiem, jak dziewczyny kupują te getry, czy po prostu nie zwracają na to uwagi, czy, czy o co chodzi, bo no trochę mnie to denerwuje tutaj, że tak się wykrzywia, jakbym miała krzywą nogę. Zobaczę, słuchajcie, jeśli chodzi o getry, to zobaczę i na pewno napiszę Wam na dole, czy któryś zostawiłam, czy nie, bo na tę chwilę nie jestem w stanie zdecydować. I wskakuję w bluzkę i już jedną z tych bluzek Zary i już Wam się pokazuję. I pierwszą bluzką jest ta bluzka na ramionczkach. Słuchajcie, ona jest genialna. Jezu, jaka ona jest fajna. Po prostu jest tak przyjemna i tak pięknie dolega do ciała, że to jest w ogóle szokujące. Naprawdę. Zobaczcie, jak ona idealnie pasuje do tych getrów, mimo tego, że getry są z Reserved. No super zestaw tak naprawdę. Bardzo mi się podoba. Ona też fajnie by wyglądała właśnie do spodni z wysokim stanem, bo przecież nie musimy w tej bluzce, nie wiem, leżeć na kanapie i oglądać Netflixa, tylko możemy w niej po prostu chodzić, także bardzo fajna. Bardzo fajna, mniejszego rozmiaru bym nie chciała, bo ten jest idealny, także naprawdę jest ekstra. Tę bluzkę myślę, że zostawię, bo Bo takie bluzki zawsze się przydadzą, także dobra, wskakuję teraz w kolejną i może dla odmiany, słuchajcie, założę w takim kolorze bluzkę, żeby nie było tak czarno. Słuchajcie, nie wiem, co mam powiedzieć, te bluzki leżą po prostu genialnie. Ten materiał jest, ja nie wiem, czy to jest materiał, w którym będziemy się pocić, w ogóle nie znam się na materiałach i nie wiem, co to jest ten nylon, czy to jest coś takiego mega sztucznego. To jest niby jakiś nylon z recyklingu, nie mam pojęcia, ale słuchajcie, te rzeczy, one tak ładnie dolegają do ciała, one tak ładnie leżą, że to jest w ogóle nieprawdopodobne. Bardzo mi się ta bluzka podoba, ten kolor w ogóle jaki jest ładny. To jest taki właśnie brudny róż, fiolet, coś takiego. Jeny, super jest. Także może jeszcze, słuchajcie, żeby, żeby już tak nie było, że czegoś nie zmierzę, to założę czarną i zobaczymy, czy czarna też będzie tak fajnie wyglądała. No słuchajcie, no zobaczcie. <laughs> Przepięknie. W ogóle ten komplet jest taki fajny, żebym założyła teraz do tego grube skarpety i naprawdę tak sobie chodziła po domu. No po prostu coś super, tak mega takiego przyjemnego dla ciała i taki coś takiego bardzo wygodnego. To jest taka alternatywa dla takiego dresicha, dresicha wielkiego. Wiecie, o co chodzi, jak macie takie spodnie szerokie, bluzy, to to jest coś takiego bardziej sexy. Nie wiem, ale to jest tak wygodne przy tym, że naprawdę aż chce się w tym chodzić. Ten materiał jest po prostu super. Nie wiem, jak on się będzie sprawował podczas użytkowania, po praniu i w ogóle. Nie wydaje też mi się, żeby to był materiał, który się rozejdzie w jakiś sposób, jak będziecie w nim chodzić. Wydaje mi się, że on cały czas będzie taki sam, przynajmniej takie wrażenie sprawia. Także ja coś sobie na pewno zostawię, ale póki co to wszystkie bluzki mi się podobają, także nie wiem. Nie mam pojęcia. Także zakładam ostatnią tą z długim rękawem. Ja nie wiem, jak oni zrobili w ogóle te dekolty, że one tak pięknie wyglądają, bo to chyba nawet nie chodzi o... A może to chodzi o materiał, że ten materiał tak pięknie się układa, bo słuchajcie, no ja nie wiem, ja nie jestem w tym momencie w stanie podjąć decyzji, którą bluzkę bym chciała zostawić, dlatego że one wszystkie mi się podobają i najlepsze jest to, że i podoba mi się ta w kolorze brudnego różu i czarna, i ta na ramionczkach, i ta mi się bardzo podoba. Przepięknie one wyglądają, te, te, te bluzki. No coś po prostu <laughs> fantastycznego, naprawdę. Nie spodziewałam się, bo na modelkach te ubrania wyglądają tak normalnie, natomiast ten komfort chodzenia jest tak duży przy tych ubraniach, że nie wiem, jeżeli macie te ubrania, to dajcie koniecznie znać, jak one Wam się sprawdzają, bo, bo jestem ciekawa, ale ja póki co, słuchajcie, jeszcze nie wiem, co zostawię z tych rzeczy, ale na pewno napiszę Wam na dole. Także to już jest wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał tego typu filmik, trochę inne ubrania, natomiast e, byłam ich tak ciekawa i byłam wręcz przekonana, że słuchajcie, zostawię sobie jedne getry i to będzie wszystko, ale no, nie mogę zostawić jednych getrów, dlatego że po prostu te, te ubrania, te bluzki są tak fajne, że Dawno takich fajnych ubrań nie mierzyłam, w sensie jeżeli chodzi o takie ubrania, takie właśnie, właśnie nie wiadomo w sumie, czy w nich, ja bym nawet w takiej bluzce, słuchajcie, mogła normalnie iść do pubu, do tego spodnie z wysokim stanem i absolutnie tutaj ten materiał jest, on wygląda jak taki zwykła prążkowana bawełna, także nie miałabym oporów, żeby założyć na przykład do pubu taką bluzkę, dlatego się zastanawiam, co po prostu z tych rzeczy powinnam zostawić, także to tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie jakiś komentarz na dole, zostawcie w ogóle jakiś znak po sobie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Także do zobaczenia, pa!